Gdzie patrzysz, wojowniku?
W dal. Patrzę w niebo, bo zaraz tam się znajdę.
Tak, dokładnie tak. To jest cisza przed burzą.
Dosięgnę boskich ramion.
Dobra, to teraz zaczynamy.
Poczuję, jak Bóg i anioły otulają mnie w swe skrzydła i ramiona.
Jest to wspaniałe uczucie.
Wstąpię w niebiosa, ponad chmury się uniosę. Czyli jednym słowem zdechnę.
Ja teraz muszę cię pit stopować, nienawidzę tego, ale dobra.
<laughs>
No to zaczynaj.
dziewięćdziesiąt i co pięć chyba schodzimy, co nie?
Co pięć?
Czy, no nie wiem, ja bym zrobił co pięć, chyba będzie ciekawie.
Dobra, to dawaj.
Nie będę robił dużo. Nie będę robił dużo. Będę robił tak, żeby się umrzeć. Wiadomo, trzy czterdzieści się robi zawsze dużo.
No tak.
Dobra.
Dobra, zaczynamy. dziewięćdziesiąt jest, jest, jest. Ale szczęśliwy, że zaraz zdechnie.
Nie no, nie możesz mnie rozśmieszać teraz. Przej raz i... Dwa, dobra.
Ja jestem pewien, że na trzy też by poszło.
No ale ty, jeszcze muszę mieć zapas, żeby cokolwiek zrobić. Żeby stopa zrobić sobie. trzydzieści dwa i pół. pięćdziesiąt dwa. Najgorsze jest to, że ja na tym rozpierdalatorze, że sam sobie stopa muszę robić.
No niestety, no nie ma Maciunia, nie przyszedł. Znaczy nawet o tym nie wiedział.
Maciuś, wróć. Wróć, Maciuś, wróć, wróć, wróć.
Maciunio, czekamy na ciebie. Jeśli to oglądasz, to wracaj. I drugi. O tak. Moc, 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 dawaj, moc, moc.
Jest moc, jest moc.
Eee.
No, jest tylko dwa i pół.
Kurczę, kaszlek bym miał zdechnąć, a jeszcze przede mną rozpierdalator.
Też jestem chory.
Ale to nie usprawiedliwia od nierobienia rozpierdalatora.
Dokładnie.
Raz. I dwa. I bardzo ładnie. O kurczę.
O kurwa. Dobra, to już było. To już jest ciekawie.
To już jest ciekawy, no to.
Proszę, sekundkę.
Nie ma przerwy. Nie ma przerwy.
Masz rację. Nie ma dmuchania nosa, ja nie oddycham teraz.
Technika Grzegorza.
Taktyka Grzegorza Florydy.
No nazwiska nie musiałeś podawać, ale Grzesiu. Jeszcze nam zbanują kontent.
No na trzy.
Ja myślę, że na cztery by poszło.
Nie bym umarł. Bym se pit stopa zrobił.
Dobra, siedem dyszek. To już jest co? Co to jest? Tak.
Nie, jeszcze nie, to jeszcze nie.
A jeszcze nie, to nie jest jeszcze strefa.
To jest lekka waga.
Tak, to jest waga lekka, tak zwana. Kategoria wagi lekkiej. sześćdziesiąt pięć.
sześćdziesiąt pięć to ja pierdolę, no. Brzmi jak nie wiem, jak nic.
Jak nic. Ale i tak dalej to jest cięższy niż Speedy.
No wiadomo.
Kurczę, to jest nic.
Czekaj, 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 proszę nie.
I on jest naćpany jakiś, pokaż oczy. Rozpierdalator niszczy ludzi.
Albo choroba.
Rujnuje psychikę i ciało.
Przed czterdziestką ja chcę wysmarkać nos, bo będę leciał.
Dobra, dawaj.
Będę leciał od chmur.
Dobra, schodzimy do pięćdziesiątki, później do czterdziestki, bo mi się nie chce później zmienić.
Wiadomo.
Brakowało mi tego.
Mi też.
Dawaj, jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden. Co, ból? Boli? Boli. Skurczybyk boli. dziesięć pięć.
Daj
Nie, pięćdziesiąt. Nie chce mi się tam dodawać tych dwóch. Pamiętajmy, że mamy ograniczony czas.
No tak, tak, tak.
Elegancko. No to lata jak nie wiem co. A to jest speedy weight przecież.
No właśnie. Jeszcze pięć razy będzie zajebiście.
Dawaj, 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 Mareczek, dawaj. Zniż ból, zniż ból. Ból nie istnieje.
Jeszcze dwa razy, dwa razy, dwa razy, dwa razy. O ja pierdolę.
I teraz wiesz.
Ty mi zrób pit stopa, ja dmucham nos.
Dobra.
Teraz czas kurwa zmierzyć się z bossem.
Walka z głosami. Walka z mózgiem.
Dobra, nasz gladiator jest gotowy.
Nie mogę podnieść ręki, to jest bardzo dobry poznaczek. Zajebisty.
Dobra, dawaj, szybciej smarkaj i lecimy. Nie ma czasu, nie ma czasu, Mareczek.
Ale mogę oddychać, mogę oddychać.
Mogę oddychać. Officer, I can breathe, I can breathe. To jakiś język Minecraftu.
Nie. Strzemka. Nie, ach, koniec.
Koniec drzemki. Medytacja jak w Wiedźminie.
Nie, bo pani.
Dobra, jeszcze siedem, jeszcze siedem. Sześć. Pięć.
Jeszcze dwa i odpoczynek? Co ja siebie kurwa pytam? A po co komu odpoczynek? Jeszcze trzy.
Jeszcze trzy, jeszcze trzy, Mareczek, dawaj, wierzę w ciebie, wierzę w ciebie, dawaj, dawaj, dawaj. Jeszcze jeden, jeszcze jeden. Gratulacje, pokonałeś siebie. Zaraz będzie Mareczek.
O kurwa.
Mareczek dostąpił wyniesienia.
Jezus Maria. Nie mam rąk. Nie mam rąk.
Nie masz rąk?
Nie. Mam skrzydła. Już lecę do nieba.
Już lecisz. Pamiętasz, jak mówiłeś na początku, że lecisz tam w niebo? To właśnie teraz to się dzieje. Nie odpływaj, Mareczek.